Cześć, witam was wszystkich mega gorąco, ja jestem Kirox, witam was na kiroksiewicz.pl. Mam nadzieję, że zostawiłeś już łapeczkę w górę. Widzimy się tutaj na mapeczce, na mojej działce właściwie. No i dzisiaj postanowiłem, że pójdziemy w podróż, bo nie mam za bardzo co robić, nie chce mi się nikogo prankować, ani nic z tych rzeczy, ale jeżeli wbijecie tutaj 50 łapek, to dostaniemy, znaczy dostaniecie VIP-a na 7 dni, tak na dobry start, jeżeli ktoś jeszcze nie zaczął, a jeżeli ktoś gra, to sobie działeczkę może powiększyć i tak dalej, i tak dalej. Jest ze mną Dubek221, nie wiem, czy ktoś z was kojarzy, to mój stary nick. A jest to Kuba oczywiście, pod tym nickiem się kryje. Dlatego my dzisiaj, słuchajcie, mam taki plan, że wyruszymy sobie w podróż, ale żeby wyruszyć w podróż, potrzebujemy konika. Tak się składa, że gdzieś tam w magazynie powinienem mieć jakieś siodło, więc może siodło nam tutaj się przyda. To co pamiętam, w której skrzynce, gdzie położyłem się... Aha, po prostu siodło se leży. No dobra, ale mamy siodło, mamy zbrójkę, ale niestety nie wiem, która zbroja jest lepsza, nie wiem, która jest bardziej prestiżowa, jest bardziej złota. Mamy tutaj pieska w ogóle, patrzcie, Filipek. Mamy również pieska Eklerkę, to są pieski Ady, ja ich nie ruszam i nie wiem, gdzie trzeci, o tutaj trzeci Hipcio, <laughs> także pieski już mamy, wróciły do normalności. No i my sobie będziemy oswajać konika, chyba potrzebujemy jakieś jabłko, ale nie jestem pewien, chyba nawet nie. I tam widzę już konika. Tutaj na mojej działce strasznie dużo koni w ogóle jest, także spróbujemy tutaj na niego wsiąść, o, i zaraz zobaczymy, czy nam się uda. Jest, mamy naszego najlepszego przyjaciela, założymy mu siodło, no i zbrójkę. Także tak wyglądam ja na koniku, zróbmy jakieś zdjątko. Wyruszymy sobie gdzieś w podróż, popatrzymy, może znajdziemy jakieś działeczki. Tak na razie prezentuje się moja i Ady działka. Wygląda tutaj sobie dróżka, tutaj jakieś te rzeczy. Jeszcze sobie tutaj, wiadomo, coś się porobi, jakieś inne budowle. Jeżeli macie pomysły, jakie budowle mógłbym tutaj stworzyć, to możecie pisać. Zrobiłem cały mur, widzicie taki mur. O, tutaj źle wygląda, tutaj lepiej. Taki cały mur wokół działki, proszę bardzo, żeby nie było. Tu jest wejście do działki małego. Mały będzie też swój mur tutaj jakiś robił. Także tak wygląda moja działeczka i Ady oczywiście, patrzcie. Ady, czyli mojej dziewczyny, jakby ktoś jeszcze nie wiedział. Mam nadzieję, że subskrybujecie kanał, bo 1000 subów wbijamy do końca miesiąca. Nie wiem, czy nam się uda, mamy chyba 260 czy 50, także jest jakiś start. Mamy konika, jeszcze musimy go sobie nazwać, nazwiemy go sobie na koniec. A my potrzebujemy, słuchajcie, wziąć nożyczki, więc szybko polecę jeszcze po nożyczki. Dobrze, mamy nożyce i będziemy sobie dzisiaj owieczki nasze tutaj, czekajcie, weźmy sobie jakieś różne kolorki, żeby mieć. Będziemy szukać owieczek tylko po to, żeby zrobić dywan. Do tego wszystkiego, no mamy jedną rzecz zrobioną, czyli konia. Potrzebowałem właśnie konia mieć. Smycz, okej, potrzebujemy kulę szlamu. No niestety chyba szlamu nie znajdziemy bo ciężko nam tu będzie to znaleźć. Aczkolwiek mamy konika, to sobie go zamkniemy w domku, będzie z pieskami sobie trzymał tam w dużym salonie. Żeby upiększyć domek, żeby zrobić trochę taką niespodziankę dla Ady, chociaż wiem, że to będzie pewnie oglądać, to będziemy szukali owieczek. Mamy także jakieś kolorki, jakieś coś i pierwszą owieczkę mamy tutaj. Ja ją jeszcze sobie później doprowadzę do naszej obory, tak, bo źle powiedziałem. W ogóle jeżeli chodzi o prank, który nam się udało zrobić ostatnio na widzu, to był to oczywiście Gęsior. I Gęsior, <laughs> no tam to się w ogóle porobiło, bo słyszałem, że oni na początku podejrzewali gracza, ich kumpla, chyba Bobcio, jak się nie mylę, o to, że właśnie coś takiego zrobił. I chyba go zabili, nie wiem, coś tam się z nim okazało. Później szukali, bo ja napisałem, że tam na innym piętrze, to się okazało, że oni szukali, bo nie oglądali filmu. O Jezu, koniku, proszę. Boże święty, koniu, chodź szybko, nie umieraj. O, dobra. Okazało się, że szukali tego diaksów gdzieś tam po całym kuboidzie, całej działce, gdzieś tam na piramidzie, co oni tam mieli, na samej górze, lawa tam wylana była, pozabijali się, potracili rzeczy. Ja napisałem, że na innym piętrze tej, co było, nie, więc moją winą to nie jest, no ale śmiesznie, bardzo śmiesznie, pozdrawiam oczywiście. Wiadomo, że złych intencji to ja nie miałem, ale słuchajcie, dzisiaj będziemy sobie podróżować, szukając owieczek, bo owieczki nam się przydadzą, bardzo będą potrzebne nam do tego, żebyśmy zrobili dywany, więc to będzie coś takiego fajnego, taki fajny feature w domku. Mam nadzieję, że wam to się też spodoba, no bo gramy sobie codziennie na live'ach o 21, dlatego subskrybujcie z dzwoneczkiem, żeby wiedzieć o tych live'ach na Discordzie, który jest w opisie, również o tym wspominam, więc na pewno jest spoko. Jeśli chodzi o live'y, tam różne rzeczy się dzieją, bo tu się kłócę, tu się zabijamy, tu coś małe, jakieś kebaby dzisiaj porobił, że tam <laughs> jakieś inne różne rzeczy. No nie wiem, zobaczymy. No mam nadzieję, że nam 1000 subów się uda wbić do końca miesiąca. To jest takie wyzwanie, 750 subów. No niby dużo, niby nie, zależy jak kto na to patrzy. Tym bardziej, że w sumie chciałem dzisiaj z wami pogadać sobie, popodróżować, bo ja jeszcze po tym świecie nie podróżowałem. Zobaczcie na moją mapę, ona jest troszeczkę odkryta. Tutaj, patrzcie sobie, wyobraźcie, że od tego miejsca, tu jest moja działka, od tego miejsca ostatnio dotarłem gdzieś, kopiąc oczywiście, dotarłem chyba gdzieś tutaj. Czajcie, tyle klocków żeśmy na live wykopali. O, gdzieś tu albo tu. Chyba tutaj mi się wydaje, gdzieś dotarłem, czajcie? No masakra po prostu, dlatego tak live'y wyglądają. Przez ten moment, nie wiem ile tam diamentów zdobyłem, wiem chyba około 2 staków diamentów, bo mam fajny kilo w ogóle. Odkupiłem od też Gęsiora, bo tutaj często gra. Odkupiłem od niego kilof. O, mamy tu owieczkę, widzę. O, brązową, fajnie, będziemy mieli jakiś dywanik. Weźmiemy od razu ją. O, cześć owieczka, nie, nie chcę cię zabijać. A gdzie jest mój koń? Gdzie żeś... No proszę, żeby koń mi nie... No tak, chciałem mieć konia i teraz co? Jest i konik. Idziemy sobie na koniku gdzieś dalej. Oj, Tutaj, o, wejdziemy, dobra, wejdziemy. Pójdziemy sobie dalej. A chciałem dzisiaj porozmawiać właśnie o kilku rzeczach, w sumie nawet nie wiem jakich, gdzieś tam chcę, żeby podłapało się. A chociażby pierwszą z rzeczy, nie wiem, czy was to interesuje, czy nie, jest jakość na YouTubie. Tak, zmieniłem kartę graficzną z 2060, z 970 zmieniłem na 2060, także no jest duży, duży skok, bardzo, bardzo polecam, jeżeli ktoś ma jakieś tam na zbyciu pieniądze i lubi się w komputery bawić, bo to jest całkiem spoko opcja, tak sobie zmienić ze starej karty na nową. No ale nie o tym, bardziej o tym, że zmieniłem, mimo wszystko zmieniłem tą kartę i powinno być rzeczywiście jakoś gdzieś tam lepiej. To wiadomo, gry, wszystko inne, stream nawet i mogę nagrywać i streamować w Full HD 60 fps-ów, to wiadomo, to jest spoko, da się, aczkolwiek, o, dobra, spróbujmy przeskoczyć, co? Przeskoczymy? O, udało nam się. W każdym razie, no, postanowiłem gdzieś tam spróbować sobie ponagrywać jakieś tam filmiki, nie? Nagrałem dużo testowych filmów, gdzieś tam, które mają różny bitrate, miały różne ustawienia graficzne, wiadomo, ta karta graficzna udostępnia gdzieś tam te nowe enkodowanie, jakieś tam lepsze i tak dalej. I rzeczywiście jest dużo lepsza jakość, jest dużo mniejszy spadek gdzieś tam FPS-ów czy czegoś tam, nie? I tak samo jakości, aczkolwiek kurczę, no YouTube bardzo jest ograniczoną platformą, ja rozumiem, bo tu naprawdę tony, tony gigabajtów przechodzi przez YouTube'a i rozumiem, że to nie jest naprawdę jakoś gdzieś tam mało, aczkolwiek no kurde, ta jakość mimo wszystko no praktycznie wcale się nie polepszyła, o dziwo. I właśnie to jest największym moim problemem i nie wiem dosłownie, dlaczego tak jest. Pisałem do ludzi na Discordzie z OBS-em i pisałem właśnie i się po prostu dopytywałem, oni mówią, że to nie jest wina nasza czy coś, tylko wina YouTube'a i żebym się do nich odezwał. Napisałem do nich, do YouTube'a i zastanawiam się, co będzie. No aczkolwiek dziwne, bo niektórzy twórcy naprawdę mają kozacką jakość na tym Minecrafcie, a u mnie, no niestety, najbardziej to cierpi kamerka. Najbardziej cierpi kamerka, bo nie wiem, czy wiecie, tak to działa niestety. Dobra, spróbujemy sobie tutaj przejść, mam nadzieję, że konik da radę, dał radę. Dobra, jako że jest jedna osoba, nie chce mi się robić głosowania, bo jest ukośnik głosowanie, to zrobimy sobie dzień, po prostu, bo już nie chce mi się czekać, ja wiem, znam Kubę, to on by zrobił na nie, żeby specjalnie, no ale to nieważne, nieważne. Polecimy sobie, słuchajcie, ja trochę tak zboczyłem z trasy, bo chciałem poszukać oczywiście naszych tutaj owieczek, aczkolwiek owiec nie widzę. Krowy nam też się przydadzą, to sobie poniszczymy. Na razie nie spotkałem żadnej działki widzów, więc to jest takie trochę Smutne. W ogóle patrzcie, creeper wybuchnął i mi zadał HP. Ciekawe. Na działkach nie zadaje ogólnie HP. Mamy 14 level Explorera. No całkiem spoko w sumie, jak na taki mały ruch. Dobra, barwnik czerwony, lecimy kolejną owieczkę. 3. Dobra, może być. Lecimy dalej szukać. Ja wiem, że to pewnie głupota szukać tak owieczki, ale patrzymy sobie na teren, który jest całkiem ładny w Minecrafcie, nie ma co kłamać, czy na shaderkach, więc bardzo mi się to podoba. Zaraz będziemy dekorować dalej domek. W ogóle patrzcie, co znalazłem. Kurczę, na mapie zauważyłem, że tutaj lisy są. Ale fajnie, lisa jeszcze nigdy nie miałem, nie wiem, jak go się oswaja. Patrzcie, jaki fajny. Uuu, koniu, nie, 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 proszę, proszę, nie umieraj. Boże święty, patrzcie, lis. Ale fajny. Ale kozacki lisek. Nie wiem, jak to się oswaja, to coś. <laughs> To coś. Będziemy musieli naszego konika nakarmić. My sobie jeszcze tutaj zrobimy jakieś kilometry. Patrzcie, jak daleko jestem, nawet nie widzę. Dobra, musiałem się przelogować, bo jednak adres IP zmienia też mapkę. Pójdziemy sobie do tego naszego miejsca i my się w sumie widzimy tam. Ja będę musiał przewieźć ten cały czas. Jeżeli jest jakiś youtuber, który ogląda ten filmik i myśli, że mój serwer jest całkiem spoko i chciałby sobie na nim pograć, jest to zwykły, najzwyklejszy survival, tylko że masz tutaj własne działki, taki kuboid, który gdzie chcesz w sumie możesz sobie położyć, to niech się do mnie odezwie na Discordzie, jeżeli ma te ponad 1000 subskrypcji, mimo że ja wiem, że ja mam mniej tych subskrypcji, niech się do mnie odezwie i zastanowimy się nad rangą youtuber. No i będziemy mogli sobie pograć może, jak ktoś będzie spoko, to sobie zrobimy czy wspólny domek, czy coś. Zobaczymy, nie? Zapraszam, zapraszam. W sumie chciałem poruszyć takie tematy i chciałem ogólnie również poprowadzić takie tematy gdzieś tam w wersji jakiejś tam vlogowej może, czy jak zwał, bo chciałbym pogadać o różnych rzeczach, na przykład typu Dom X, typu Friz, typu inne tego typu, <laughs> w sumie nie wiem w sumie jakie to są rzeczy, ale różne rzeczy, różnych youtuberów, różnych zachowań i różnych takich przekrętów na przykład, czy coś, o których tam gdzieś tam wiemy, jako widzowie, jako ja też, jako gdzieś tam youtuber, czy coś, po prostu z różnych informacji, źródeł wiem. I chciałbym wam powiedzieć o tych rzeczach, chociażby o jakichś tam zarobkach, gdzieś tam, gdzie widziałem, jak to dzisiaj się ma na YouTubie, a względem kiedyś. Mimo że no ciężko mi o analityki, bo sam gdzieś tam, no tych analityk dużo nie mam, naprawdę, mimo wszystko. No ale powiem wam naprawdę, gdzieś tam wiedzę mam, nie będę kłamał, że nie, bo siedziałem w tym, interesowałem się, po dziś dzień się interesuję. No chociażby chciałem, może o tym Dom X i o Frizie gdzieś tam, może kontrowersja jakaś, nie wiem, czy się wy zgadzacie ze mną. Siedzę sobie tak mówię w sumie, bo <laughs> idę sobie konikiem do naszej działeczki i zastanawiam się w sumie fakt, bo tak, dla mnie Friz, ja myślę, że wasze zdanie jest naprawdę nie może być inne, w sensie może nie tyle, że nie może, ale zgaduję, że jest takie same, że Friz to jest naprawdę youtuber dekady. Całego YouTube'a po prostu naszego polskiego, bo naprawdę, no może roku bym, może nie będę tak ryzykował, że dekadę, ale roku na pewno, bo wprowadził naprawdę wiele na naszego YouTube'a polskiego i mimo wszystko zrobił naprawdę mega content. Czy go oglądam? No jako 20, zaraz 21, 21, nie wiem jak to się odmienia, letni człowieczek. Tak, oglądam, bardzo lubię, jakoś nie wstydzę się tego za specjalnie czy coś, bo jest to content moim zdaniem, który naprawdę warto polecić. Tym bardziej, że no okej, no jeden powie, że o cringe, bo dla dzieci, bo dlatego. Patrzcie, jaki ładny dywanik w ogóle robię. Jeszcze tutaj tylko jednego potrzebuję kolorku, bo takie coś, ej, w sumie to nie jest głupie. Zrobimy coś jeszcze, bo generalnie, no, nie wiem, czy oglądaliście wywiad i tak dalej, Friz, już nie chodzi o to, jaki content robi, <laughs> chodzi jaki złotym człowiekiem on jest. On naprawdę nikomu nic w życiu raczej nie zrobił na tym YouTubie, żadnych dram tam nie miał i nic z tych rzeczy. Jedyne, co się z nim kojarzy, to ta jego dziewczyna Kinga, która, no, o niej zdanie to <laughs> możecie wnioskować po tym właśnie, co teraz zasugerowałem. No nie mam za dobrego zdania. Tyle przepracował, tyle po prostu pokazał siebie, pokazał ile może i tak dalej, że ja naprawdę mega, mega za to szanuję, bo naprawdę no w wieku 24 lat być, no powiedzmy milionerem, tak szczerze, bo milionerem zapewne jest, może nie ma tego, zarobił, na pewno zarobił ponad milion, czy tam nie wiem w sumie jako milioner, jak to się klasyfikuje, czy to jest ponad milion, czy to jest milion, że jak już masz, czy musisz mieć 2-3 miliony, no nie wiem, w każdym razie nieważne, jeśli chodzi o to, po prostu zmonetyzować tak swoją działalność, że wszystko co robisz, po prostu, nie wiem, sprzedają koszulki własne, które nie są ekipa, tylko różne jakieś wzory tego typu. Naprawdę, już powiem wam, gdybym był trochę młodszy, to nosiłbym je na pewno. Gdybym mógł, gdyby mi rodzice gdzieś tam kupili, jakbym był młody, to na pewno bym nosił gdzieś tam ubrania ekipy. I nie mówcie, że nie, bo ludzie, którzy gdzieś tam się wypierają, <laughs> friz, cringe, to naprawdę mają mniej niż 50 IQ, bo powtarzają zdanie czyjeś. Musicie sprawdzić, ja rozumiem, że jeżeli chodzi o content Friza, nie każdy go musi oglądać i tak dalej. Pozabijajmy sobie krówki kilka. Ja rozumiem, że nie każdy lubi, nie musi to oglądać. Ja nikomu nie będę kazał, żeby ktoś oglądał, a nikt wam nie będzie tego kazał. Aczkolwiek no, to nie chodzi o to, co on tworzy, tylko w jaki sposób i ile ten główny cały rezultat, co to jest, bo o tym mówimy, nie mówimy o tym, jaki jest jego content czy coś. Chciałem tylko powiedzieć, że po prostu naprawdę, no, Wielki szacun dla gościa się należy i na jego, no nie może za to zabrzmi, na jego cześć, ale zrobiliśmy dom ekipy Friza. Na moim kanale możecie sprawdzić. Ja z małym zrobiliśmy go. Nie powiem, jaki tam jest podział tego wszystkiego. Kto więcej zrobił. No wiadomo, jeżeli tam jeszcze z nami Lendo był, to on zrobił gdzieś tam najmniej, no bo jednak kilka razy tam tylko był z nami. Aczkolwiek, no, żeśmy naprawdę zrobili kozacki dom. Jeżeli ktoś dotrwał do tego momentu, co wątpię, to możecie mi powiedzieć, czy chcecie taki odcinek znowu z tego domu ekipy. No i tak go zrobię, ale się pytam, bo tak wypada w sumie, nie? Mamy 21 skóry, pozabijałem te krówki tylko dlatego, że potrzebuję tej skóry na książki i tak dalej, bo będziemy sobie enchantować. Jeżeli chcecie takie odcinki po prostu z tego, jak sobie gram, bo naprawdę nudzi mi się niekiedy, bym sobie pograł, nie tylko na live'ach, a nie chcę grać poza live'ami, bo to by było takie według mnie trochę słabe. Może, nie wiem, to możecie dawać znać. A my zrobimy sobie książki tylko po to, że potrzebuję tych książek, bo później najpierw na enchant, bo nie chcę za bardzo się teleportować do jednego z użytkowników na serwerze, który mi udostępnia ten enchant. Aczkolwiek chciałbym po prostu robić swój, tak? O dobra, 13 książek, nie wiem, na ile to starczy, wiem, że chyba dużo więcej potrzebuję, chyba ze stack tego potrzebuję, tej skóry, no ale powiem tak, zrobiliśmy co zrobiliśmy, mamy konika w domku, mam nadzieję, że on nigdzie nie ucieknie, no gdzieś on tutaj niech sobie siedzi, nawet tutaj może kwiatki jeść, Adan najwyżej cię zabije. Zrobiliśmy jakikolwiek dywan, ja jeszcze go poprawię, dlatego na live wbijajcie, to sobie go poprawimy. Chciałem tak się przejść i porozmawiać troszeczkę. No ale jeżeli chcecie takie tematy, ja wiem, że tam poruszyłem jeszcze Domix i tego Friza, ja się nie wypowiedziałem do końca, bo po prostu no gdzieś tam czego czasu braknie, już 24 minuty nagrania mam, wy widzicie pewnie z 15, także nie będę przedłużał. Jeżeli chcecie takie tematy, to napiszcie, bo ja lubię o nich gadać, a taki Minecraft to może być dobry temat. Wezmę małego, weźmiemy i zaraz tutaj porozmawiamy, mimo że my tyle przegadaliśmy, to trzymajcie się ciepło i dzięki wielkie za oglądanie. Siemano, piona.